Ja nie wiedziałem, że ty taki lovelas byłeś.
Fajnie było wszystko. Co?
To byłeś taki lovelas Kasanowa, tak?
O, nie z Pacanowa, tylko kurwa Zilkowa.
<laughs> Kasanowa, a nie Pacanowa.
Wiesz.
Kasanowa to jest taki podrywacz.
One same się dawali.
A, nie trzeba było nic robić, tylko trzeba było ładnie wyglądać, tak?
Jak one kurwa, wiesz, jak ja podgolony był co dzień, kurwa, umyty i tak dalej, to po co one mali, kurwa, ich zapraszać? One same. Jedna mówiła dziewczyna z Łozdaju, wiesz, do Bogusi też przychodziła, ale i do mnie. I wiesz, ja bronowałem pole swoje, wiesz, i przyszła, a ja końmi bronuję. I mamusia przyszła z ogrodu, przyniosła liście, nie liście dla świniaków, dla trzody chlewnej, wiesz,
Jakie listy? Dla świni listy?
z ogrodu wymetykowała pomiędzy zielsko inaczej. I zielsko dawało się dla świń.
A, zielsko.
To. A świnie wpierdalali to.
No.
Bo świnie czasami chodzili na... Była taka rozgarda i tam koryto było i do koryta się ułożyło się i <clears throat> tam one wpierniczali te zielsko.
Ale one potrzebują więcej, Krzysiek, nie same liście, tylko potrzebują jeszcze pomyje, ziemniaki.
Przepraszam bardzo, to co dostawali, ziemniaki, to sobą porą dostawali. Wiesz.
Jaką?
Swoją porą.
A, raz dziennie, tak?
Co?
Raz dziennie czy rzadziej?
3 razy dziennie.
Czyli te liście to była taki deser, tak?
Tak, taki deserek dla nich był. Wiesz. Taki deserek już był dla nich.
A miałeś taki parnik, co się gotowało ziemniaki dla świń?
Co miałem?
Parnik to było takie, że tam się podkładało węgielki, wlewało się wodę.
Wiem, nie jeden parnik miałem.
Czekaj, bo zaraz się wyłączy. Poczekaj. Nie musisz trzymać tego telefonu tak. O tak możesz mówić. Nie musisz do ucha, nie musisz do ucha.
Nie jeden parnik miałem, wiesz?
No, mój dziadek miał parniki, to się po prostu, one się przepalały, bo jak się gotowała woda, to pordzewiało.
Nawet w parniku dziadek w jednym czystym, nie powiem co robił, ale wiesz co.
Dziadek w parniku coś robił?
Bimberek.
A, no to prawidłowo.
Bimberek.
Przynajmniej było swojskie, nie?
Bimberek. Ziemniaczki. Jeszcze tam coś dawał. I wiesz, pędził. Wiesz.
No to fajnie. Ciekawe, ile miało procent.
No, żeby pierdolnął, ty to by padł z nóg by.
To jakaś śliwowica, nie? Znaczy ziemniaczanina.
To kurwa dziadek, o, spec był na to. A pegerosy przyjeżdżali, wiesz, bronować swoje pole, orać, to przychodzili na bimberek i nam orali,
No a to ciebie nie częstowali?
bo, co?
Częstował cię dziadek, czy nie?
Nie. Ja raz nie wiedziałem, że tam bimberek, niedużo wziąłem, to dostałem od ojca w dupę.
A.
Bo jeszcze byłem mały dzieckiem.
A to był taki...
Ile lat miałem? Może 10, 11, no 12. I naprawdę nie wiedziałem, że tam dziadek nałożył na bimber. I już, wiesz, prawie gotowy. Ja poszedł.
Gotowałeś tam, chciałeś tam ziemniaki wrzucić, tak?
Kubek wokół, nie wokół, ale takim składziku stał. Tam wszystko było. Kranik. Ja kurwa odkręcił, napłucił trochę sobie. Z wodą.
Ale to z nim rozmawiaj, on zadzwonił.
Z wodą, wiesz, rozrobił zimną. A tatuś przyszedł na obiad, mówi, co ty pijesz, Krzysiek?
No.
Ja mówię, a co?
Woda z ziemniaków.
A co?
Krzysiek, ty rozmawiaj z nim, coś chciałeś, żebym do niego zadzwonił, no więc proszę,
Powąchał, powąchał. Powąchał tylko. Tatuś mówi, ty, a to bimber jest, ty pijesz. Tobie nie wolno. A my jakże nie wolno, tatuś?
a ty o bimbrzy i o ziemniakach, co chciałeś od niego?
Tatuś. I wiesz, słuchaj, to co, przyjedziesz?
No a ogolisz się?
Co?
No trzeba by się było ogolić, nie?
Jak przyjedziesz, to się golę.
To co, ja będę musiał być co drugi dzień, żebyś się co drugi dzień golił i mył, tak?
Tak.
No ale wiesz, że to niemożliwe.
A czemu niemożliwe?
No bo ja mam za daleko, mam rodzinę, mam pracę.
Wiesz, powiedziałem, że w Białymstoku mieszkasz, a teraz daleko?
No ty powiedziałeś, że mieszkałem, ale się wyprowadziłem, no to prawda jest.
Wiesz co, Sławuniu, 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 ty tam nie mieszkasz, tylko gdzie indziej mieszkasz.
No gdzie?
Przestań bajerować, ja wiem, jak twoje imię, nazwisko jest pierwsze. Wiesz, i tak dalej. Przestań mówić, że ty na N, ty na N, tylko na inne jesteś. I tak dalej.
Na S, jak Sikorski.
Co?
Sikorski.
Nie, nie Sikorski, nie.
To nie powiesz jak, tak?
Wiesz, Sławek, przestań bajerować. Wiesz.
Czy ja udaję, że ja jestem SN, tak?
Wiesz. Dobra, to przyjedziesz czy nie?
No bo to się wybierał powoli, no ale to się trzeba jakoś, wiesz, ogarnąć, Krzysiek, nie?
Kiedy przyjedziesz?
A, no tego ci nie powiem.
A dlaczego?
No bo ci niespodziankę zrobię.
A, niespodzianka, tak?
Tak.
Aha, aha. Z kim?
No sam jak zawsze.
Z Menelami, a z kim? Z Menelami.
Z kim? Cicho.
Z Menelami przyjedzie.
Z kim?
No cztery, ja i trzech meneli.
I trzech menelów?
No. Jest nas dwóch, ja i mój brzuch.
Menele nie wejdą na pewno. Menele nie wejdą.
A zastępca prezesa Meneli wejdzie?
On wejdzie.
A to zastępca prezesa może wejść, tak?
Tak. A ty prezes.
Bo ty... A ja prezes.
Tak.
To my możemy wejść, tak?
To wy możecie.
<laughs> Okej, to wejdziemy.
Wiesz?
Tak?
Oj, wy prezesi. Żeby nie ja, to by kurwa, wy by kurwa poginęli z siebie. Ani drogi nie zrobiliby, ani nic. O, Boboli, kurwa, droga dziurawa. Przyszedł z Mopru. Mówi, Krzysiek, weź zrób drogę. Ja mówię, a ty nie możesz zrobić?
A pojadę zobaczyć. No ty jedź i rób. Napisz pisu tam, gdzie trzeba. A gdzie pisałeś? A ja w dupie do ciebie pisałem. Do Bartka.
Na Boboli było tak dziurawe droga, że się wyprowadził Meksykano do bloku, bo nie mógł tam wytrzymać po tych dziurach.
Wiesz, nie tak powiedział Bartek, ale czy dziurawe, czy nie, to już nie wiem.
No to musisz sam sprawdzić.
Ale kiedy się ubiorę, przejadę się i zobaczę.
No. Teraz już łańcuch rozcięty, to już chodzisz codziennie do Zodiaka po obiadki i
Po co?
do Zodiaka na zakupy i po obiadki, bo już łańcuch rozcięli. A tak to nie mogłeś wyjść.
Ale co?
No byli strażacy, łańcuch rozcięli, nie? Żebyś mógł wychodzić, a ty nie wychodzisz.
Słuchaj, ja im nie kazałem ciąć. Ja im nie kazałem.
Ale oni się nie zapytali cię przed.
Za łańcuch będą kurwa odpowiadać. Tak. A Menel, prezes Menelów ma nożyce.
A, no mogli się zapytać.
Bo mówił, że kupił.
No właśnie.
No kupił.
Ale nie zdążył użyć, bo już strażacy przyjechali.
No. No. I to on przeciął.
Wypuścili cię.
Nie, to strażacy przecięli.
Nie, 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 nie pierdol.
Toż sam opowiadałeś dla mnie, kurna.
Przebrałeś Menelów za strażaków.
Aha, czyli...
Dałeś, tnijcie.
No.
Myślisz, a z gęby alkohol jedzie.
Komu?
Ciebie.
Ja pierdolę, no nie wyrobię, kurwa, z nim.
To chuchni.
O kurwa, ja to tobie mam chuchać masz? No kurwa, no tego nie grali. Może ty chuchnij.
No.
Nie, to chyba perfumy Krzyśka czuć alkoholem.
No.
No, dawaj.
No to chuchaj.
Co, piany?
A ja pijany?
A ja piany?
Ty nie, a ja?
Ja?
I ty nie, a ja?
Piany.
Pijany, tak?
Piany.
A idź w cholerę.
Lepiej ledwo trzyma się ściany.
No.
Mi się wydaje, że tam jest jakiś pogłos, bo ostatnio było święto strażaków i tam jakiś pan występował i oni wszyscy mówili, że on jest pijany, a tak naprawdę to po prostu był pogłos głośnika i
Coś w tym jest, no.
No dobra.
mikrofonu.
To co, przyjedziesz czy nie?
Tak, ugadamy się jutro o 9:00, dobra?
Kiedy? Kiedy? Jak będą Szwedy albo dwie niedziele do kupy zejdą, tak?
Jutro o 9:00 się ugadamy. Nie, będzie to szybciej.
Nie. Sławek, jest to, szybciej nie będzie, jak dwie niedziele do kupy, albo jak przyjadą Szwedy. I będzie ósmy czy siódmy potop Szwedów.
No, a może niedzielę palmową.
Tak?
No to jest siódmy.
Tak? Przyznaj się, powiedz, tak, masz rację, knurze.
Nie, no co ty. W tym miesiącu się spotkamy.
Bo, co?
Przybijemy piątkę w tym miesiącu, napijemy się piwka.
Wiesz co? Wiesz co, ta piątka twoja to kurwa już koło dupy mnie lata. Wiesz.
A czemu?
Dlatego, że wiesz, jesteś kłamcą, oszukańcem.
Nie, ja nie kłamię.
Dobra. Raz, nie dzwonisz do mnie, już cię złapałem. Dwa, że nie chcesz przyjeżdżać i tak dalej. Tak, wiesz. Wiesz. Wyzwania wszędzie. Mnie mówią ludzie. Wiesz. Dzwońcie. Nie wszystko jedno. Czy Zdechnę w domu u siebie, czy gdzieś wywieziecie i spalicie. Mnie jest wszystko jedno.
Ja nie będę cię palił, powiedziałeś, że mamy cię, kurde, zakopać pod lipą, nie?
Wiesz. Mnie jest wszystko jedno.
A ty pod lipą chcesz.
Co?
Pod lipą chcesz.
No, tam.
No to co ty mówisz, że...
Ty ja chcę zawieźć i krzyż przybić tam.
No to niech Sławek przywiejedzie i gdzieś zawiezie tam.
Nie, krzyż jest.
Ale jak to krzyż przybić przed śmiercią?
Do wora. Przed śmiercią?
Nie, krzyż teraz jest.
Ale teraz przybić?
Teraz.
Jak za życia?
Za życia.
A pochować od razu?
Co?
I od razu pochować?
Tak. Tak.
A ja w tym udziału nie biorę.
Nie, weźmiesz.
Nie.
Weźmiesz.
To ja mogę prowadzić nabożeństwo.
A co, księdzem jesteś?
Mogę być.
A, może być.
Tak.
A co, sutannę z tyłem masz? Wszystko, bo u nas jeden biskupem był. To ty będziesz jakim?
Stułę mam.
Masz stułę?
Możecie od organizacji.
A, pałę.
No.
To stuła?
A co, nie?
O, jeden był u nas, kurwa. Wiesz, ministrant, on nie ministrant, on był zwykły uczeń. Wiesz, i zechciał się zbierać jemu many, many. To nazbierał. Zepsuł grób dla rodziny. Tak. Znaleźli sutannę, znaleźli komrze, wszystko znaleźli. Bo rodzina poszła na grób, to kiedyś nie było tak zakrytych grobów, tylko normalne. Powiem tobie, byli.
Ale już w tym nie opowiadaj. Rozmawiaj ze Sławkiem.
I wiesz, poszła rodzina na grób i co? Żona, jak szli kobiety matykować, nie? Groby. To brali takie matyczki, wiadra, nie wiadra, matyczki brali i wyrywali pomiędzy kwiatami zielsko. I niedaleko, wiesz, może trzeci, czwarty grób od naszego. Wiesz, i co? Mama z tą kobietą tak się zgadali, nie?
Mhm.
Mówi, o, dzień dobry, panie Leonardo, o, dzień dobry, Halinko. <coughs> A ja poniosłem w wiadrze śmiecie do Choboka na cmentarzu. Mówię, mama, ja wyniosę, bo patrz, pełny worek, to trzeba wynieść, na plecy wezmę, a tu wezmę wiadro i do śmietnika wyniosę. A niedaleko, mówię, śmietnik stał, to mówię, bardzo dobrze, dla mnie letko będzie nieść. Mamo, to wynieś, Krzysiu. A to syn? Tak. A mówię, widzi pani, jeden na garb, a drugi w ręce. No trzeba, trzeba.
Dobra, Krzysiek, jutro o 9:00 zadzwonię, bo ja muszę, gotują się mi ziemniaki i idę nakarmić świnie z parnika.
Ja mówię,
Także muszę na razie kończyć i o 9:00 się dzwonimy.
a co, świnki masz?
No, jedną małą.
Jaja ma czy
Nie, to nie jest knur, bo z knura mięso śmierdzi.
Ile ja z knura pobiłem świni, knurów i nie śmierdzi.
No, bo nie czułeś, ale ja czuję, że z knura mięso śmierdzi.
A ten, to świnka, tak?
No tak, kobieta. Znaczy, no, samica.
<laughs> O, kobieta, to kobiety karmisz, tak? I ziemniaczkami. Na dwóch nogach. Bardzo dobrze.
Same ziemniaki to...
Dziękuję tobie.
Ja lubię ziemniaki. Też jem.
Co?
Ja też jem ziemniaki, bo same ziemniaki są bardzo dobre.
Ja wiem.
Pyszne są.
A ty z obierkami jesz ziemniaki? Z parnika jadłeś?
Nie.
O, jakie smaczne. Ja jadłem.
No.
Dobra, spieprzam, idę.
To co, zadzwonisz do mnie?
Tak, o 9 rano.
No, już było raz, nie raz dziewiąta rano twoja, wiesz? Ha, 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 ha.
A ja telefonu, wiesz?
Dobra, Menelku, na razie.
No, papa.
Masz.
No. Pogadałeś?
I wiesz, nastawili ziemniaki, dziadek nastawił, wiesz, z składziku, po spód świńskie, na wiesz, do jedzenia. I wiesz czym ja jadłem? Słoninka. Ach, a tam słoninka w takim skrzynce stała, półeczka była, kubeczki byli, mleczko było. Ajajaj. No. Sól był.
Była sól. Sól to była, a nie był.
To była sól.
No.
Co jeszcze było? Sól.
Seta i galareta.
Co?
Seta i galareta.
Niestety nie było.
Ale galareta była.
Nie. <coughs> Chciałem iść po boczek na strych. <coughs> Dziadek powiedział, nie! Słoninkę zjemy. No to jedli po kawałku.
Dobra, Krzyśku, trzeba uciekać. Która już godzina? Zobacz. Która tam na osi?
Jeszcze wcześniej.
Która, pytam?
A ja wiem, która?
Kurwa, nie znasz mnie.
Ciotka wie. Nie wiem.
18:40. 19 prawie, no już. Trzeba jechać do domu.
Posiedź, jeszcze pojedzie.
Ale to ja mam, ty myślisz, że ja nie mam innego zajęcia, tylko z tobą siedzieć i...
A, już, już. A co ty masz za zajęcie?
Masz co jeść? Ja nic żadne, leżeć, wiesz? Takie mam zajęcie. <clears throat> No.
Kurwa. Korka nie mam.
A po co ten korek? I tak zaraz wypijesz.
O, jest.
Pożegnaj się ładnie i kończymy nagrywanie.
Hej, hej, Menele, hej, hej, Menele, chlajcie do odporu, aż się zachlacie się, jak się zachlał.